Najbardziej boję się ludzi małych, powiedział swego czasu wybitny polski aktor Gustaw Holoubek, pytany w jednym z wywiadów o to, czego najbardziej boi się w życiu. Nie chodziło mu jednak o wzrost, ale o ludzi, którzy mimo swoich intelektualnych ograniczeń sięgają po najwyższe zaszczyty, w tym urzędy państwowe. Hiszpański dyktator Francisco Franco, choć był niewysokiego wzrostu, bo oficjalnie miał zaledwie 164 cm, mimo że budzi liczne kontrowersje i skrajne oceny, z pewnością nie zaliczał się jednak do grona ludzi małych. Choć jego droga do władzy była niezwykle krwawa, to pod jego przywództwem Hiszpania cieszyła się szybkim rozwojem społeczno-gospodarczym, a sam generalissimus był popierany przez większość społeczeństwa. O tym, jak wytrawnym był strategiem i jak w czasie II wojny światowej boleśnie przekonali się o tym Hitler i Mussolini, opowiemy w dzisiejszym odcinku. Francisco Franco pochodził z rodziny wojskowej, stąd nie dziwi, że marzył o karierze w wojsku, a zwłaszcza w marynarce. Przegrana wojna Hiszpanii ze Stanami Zjednoczonymi w 1898 roku była dla wielu mieszkańców Półwyspu Iberyjskiego bolesnym wstrząsem i początkiem dużych przemian społeczno-gospodarczych. Bezpośrednio wpłynęła również na losy Franco, który zdecydował się rozpocząć swoją karierę w Akademii Piechoty w Toledo. Do tego malowniczego miasteczka z górującą nad nim potężną twierdzą Alcazar Franco trafił w 1907 roku i był to dla niego ciężki czas. Czas żartów i docinków odnoszących się przede wszystkim do jego niewysokiego wzrostu. Porucznik Franquito, jak prześmiewczo go określano, nie zapowiadał się również jako wybitny wojskowy. Akademię ukończył na 251 miejscu na 312 adeptów. Nie mógł zatem liczyć na żaden lukratywny przydział. W efekcie trafił do rodzinnego El Ferrol. Nadzieję na zmianę nieprzychylnego losu dał mu zaciąg do wojska kolonialnego w Afryce. Nie tylko żołd był większy, ale również awans wydawał się bardziej realny. W 1912 roku trafił do garnizonu w Melilli w północnej Afryce. Na kontynencie afrykańskim Franco spędził z przerwami blisko 14 lat. Tam, dzięki swojej odwadze, w pełni realizował się jako oficer liniowy, czego efektem były kolejne awanse. W 1912 roku na porucznika, w 1915 roku na kapitana i wreszcie w 1917 roku, gdy miał zaledwie 24 lata, na majora. Tym samym został najmłodszym majorem w armii hiszpańskiej. Maurowie określali go mianem baraka, czyli cieszącego się szczególnymi względami opatrzności. Nie był on bowiem typem dowódcy dowodzącego z nad mapy sztabowej, ale przeważnie prowadził oddziały w pierwszej linii, najczęściej unikając przy tym obrażeń. Jak podaje jego biografka profesor Lidia Mularska-Andziak, pewnego razu kula trafiła w trzymaną przez niego nakrętkę od manierki. Franco nie przejął się tym, spokojnie dalej popijając, a następnie krzyknął w kierunku, z którego padł strzał: Następnie celuj lepiej!
Szczęście opuściło go na krótko tylko raz, 29 czerwca 1916 roku, gdy został poważnie ranny w brzuch. Jednak jakimś cudem przeżył i wyzdrowiał, a wkrótce został odznaczony i awansowany na wspomniany stopień majora. Po rekonwalescencji Francisco podjął się służby w Oviedo, gdzie spędził kilka lat, ale już 10 października 1920 roku mianowano go zastępcą dowódcy Hiszpańskiej Legii Cudzoziemskiej w Maroku. Tutaj również nie ominęły go awanse. W czerwcu 1923 roku został podpułkownikiem, a po niecałych 2 latach pułkownikiem. Pod koniec 1925 roku rozbił oddziały wroga w czasie operacji w zatoce Alhucemas, za co w następnym roku wyróżniono go nominacją na stopień generała brygady. Otrzymał również Legię Honorową. Jego kariera wojskowa była całkiem spektakularna, od 251 miejsca na liście adeptów jego rocznika w Toledo po bodajże najmłodszego generała w ówczesnych armiach europejskich. Afryka dała Franco wszystko. Błyskotliwą karierę wojskową, miłość, a także ukształtowała jego poglądy polityczne. Nacjonalizm i katolicyzm były dla niego wartościami nadrzędnymi. Armia zaś miała stać na straży jedności narodu i patriotyzmu jako wartości spajającej ten naród. Koniec monarchii w 1931 roku był dla Franco szokiem. Tym bardziej, że nowe władze w czerwcu tego roku zamknęły utworzoną i kierowaną przez niego akademię w Saragossie. Mimo ewidentnej sprzeczności idei oraz celów, Franco pozostawał wierny władzom republiki, za co został nagrodzony awansem na komendanta Balearów. Po stłumieniu powstania w Asturii został odznaczony Wielkim Krzyżem Orderu za zasługi wojenne i dowódcą sił zbrojnych w Maroku. W 1935 roku był już szefem sztabu armii hiszpańskiej. W tym czasie w kraju wrzało, a siły przeciwne republikańskiemu rządowi szykowały się do rebelii. Franco niemalże do ostatniej chwili pozostawał biernym obserwatorem tych przygotowań. O ironio nie chciał, by spodziewany przez niego rozłam w armii mógł doprowadzić do wieloletniej wojny domowej. Wiosną 1936 roku na czele spiskowców stanął generał Emilio Mola. Franco, choć był wtajemniczony w plany powstańcze i miał stanąć na czele wojsk afrykańskich, zwlekał z ostateczną decyzją. Nic sobie nie robił z kąśliwych uwag, a nawet gróźb wypowiadanych pod swoim adresem. Natomiast sytuacja w kraju robiła się coraz bardziej gorąca. W raporcie z 16 czerwca 1936 roku rząd Frontu Ludowego oskarżano o zburzenie 169 kościołów, uszkodzenie dalszych 257, zabicie 269 osób i ranienie blisko 1900. Ponadto w kraju odnotowano 113 strajków powszechnych i 228 lokalnych, a także zorganizowano aż 146 zamachów bombowych.
Wydarzeniem, które ostatecznie przekonało Franco o konieczności przystąpienia do rebelii, był zamach na jednego z liderów opozycji parlamentarnej José Calvo Sotelo. 17 lipca garnizon w Melilli rozpoczął bunt. W wyniku pierwszych walk opanowano mniej niż połowę kraju. Co więcej, wobec braku pełnego poparcia wśród oficerów lotnictwa i przejęcia floty przez siły Republiki, sprawa przerzutu jednostek afrykańskich na Półwysep Iberyjski stanęła pod znakiem zapytania. Sytuacja spiskowców z każdym kolejnym dniem stawała się coraz trudniejsza. Wielu zagranicznych obserwatorów zaczęło nawet informować opinię światową o klęsce rebeliantów. Franco zachował jednak spokój, nakazując podległym żołnierzom ślepą wiarę w zwycięstwo. Jego postawa wynikała zapewne z wiary, jaką pokładał w swoich sojusznikach, a miał ich nie byle jakich, bo Benito Mussoliniego oraz Adolfa Hitlera. Już 19 i 22 lipca wysłał do Rzymu oraz Berlina swoich przedstawicieli z misją sprowadzenia samolotów transportowych. W efekcie tych starań oraz zabiegów generała Moli 26 lipca Hitler zdecydował się na dostarczenie rebeliantom ponad 20 samolotów transportowych, a dzień później przywódca włoski nakazał wysłanie 12 kolejnych samolotów. Wsparcia rebelii udzielił również portugalski rząd Antonio Salazara. Most powietrzny między Marokiem a Sewillą okazał się kluczowy dla rozwoju wypadków na Półwyspie Iberyjskim i postępu rebeliantów. Po kilku tygodniach walk 12 września Franco, mający za sobą sojusznicze wsparcie m.in. potężnych Niemiec, został powołany na stanowisko generalissimusa Narodowych Sił Zbrojnych, a 1 października samozwańczo został szefem państwa. Propaganda nacjonalistyczna zaczęła kreować wizerunek caudillo, będącego odpowiednikiem włoskiego Duce i niemieckiego Führera. 18 listopada Włochy i Niemcy oficjalnie uznały reżim generała Franco i zaangażowały się w jego wsparcie. Mussolini chciał rozszerzyć w ten sposób swoją strefę wpływów, a Hitler odwrócić uwagę od swoich działań w Europie Środkowej. Oczywiście nie bez znaczenia była chęć obu przywódców do tego, by nie umocniły się popierane przez Związek Radziecki rządy lewicowe i łatwiejszy dostęp do hiszpańskich surowców. Do końca konfliktu w działaniach wojskowych było zaangażowanych łącznie aż 75 tysięcy żołnierzy i milicjantów włoskich, z których 20% zginęło, zaginęło bądź odniosło rany. Równie potężnie przedstawiają się liczby włoskiego sprzętu, który został skierowany na Półwysep Iberyjski. Było to od 600 do nawet 800 samolotów różnego typu, blisko 160 czołgów, ponad 1800 armat, 1400 moździerzy, niemal 3,5 tysiąca karabinów maszynowych i do tego miliony sztuk amunicji artyleryjskiej i karabinowej. Wsparcia udzielały również jednostki floty morskiej. Pomoc finansowa Włochów przekroczyła 355 milionów dolarów, co stanowiło ponad 55% całościowej pomocy finansowej udzielonej dyktaturze Franco przez inne kraje.
Zaangażowanie niemieckie było o wiele mniejsze, ale to ono przebiło się znacznie mocniej do świadomości opinii światowej, zwłaszcza współczesnej. Mimo że w Hiszpanii walczyło niespełna 20 tysięcy żołnierzy niemieckich, to ich obecność głębiej zapadła w pamięć, przede wszystkim za sprawą dwóch jednostek. Panzergruppe Drone, składającej się przede wszystkim z dwóch kompanii czołgów lekkich Panzerkampfwagen 1 oraz Legionu Kondor, nazywanego Strażą Pożarną generała Franco. To właśnie lotnicy tej jednostki, wspomagani przez lotnictwo włoskie, byli odpowiedzialni za zbombardowanie w kwietniu 1937 roku baskijskiego miasteczka Guernica. Ta bulwersująca historia, spopularyzowana m.in. słynnym obrazem Pabla Picassa, w której lotnictwo wojskowe zaatakowało ludność cywilną, stała się jednym z najważniejszych mitów hiszpańskiej wojny domowej. Wojna domowa ostatecznie zakończyła się zwycięstwem nacjonalistów i przewodzącego im generała Franco. Dla wielu wydawało się oczywiste, że ogłoszenie przystąpienia Hiszpanii do państw osi to tylko kwestia czasu, zwłaszcza że wiosną 1939 roku Franco przyłączył się do paktu antykominternowskiego i zawarł traktat o przyjaźni z Niemcami, a 8 maja Hiszpania wystąpiła z Ligi Narodów. Jednak podpisanie przez Niemców paktu Ribbentrop-Mołotow zostało w Hiszpanii odebrane bardzo źle, a jeszcze większym szokiem był atak 1 września 1939 roku na katolicką Polskę. Hiszpanie uznali, że od tej pory nie obowiązują ich zapisy paktu antykominternowskiego złamanego przez Hitlera w związku z faktem współpracy z ZSRR. Podjęli również decyzję, że informacje o przebiegu kampanii wrześniowej w ich kraju będą podawane w duchu propolskim, z podkreśleniem ataku na państwo katolickie i obawą o rozszerzenie wpływu komunistów w Europie. 4 września Franco ogłosił neutralność Hiszpanii i odmówił Niemcom zaopatrywania ich okrętów podwodnych. Takie stanowisko generalissimusa starali się podtrzymać Francuzi i Brytyjczycy, przyznając Hiszpanii spore sumy kredytów na odbudowę kraju. Franco, podobnie jak miało to miejsce w pierwszej połowie lat 30., przyjął pozornie obojętną pozycję wyczekiwania. Miał świadomość, że przystąpienie wyniszczonego wojną domową kraju do kolejnej, tym razem światowej wojny będzie zabójcze dla gospodarki i społeczeństwa, ale jednocześnie nie mógł oficjalnie i stanowczo odmówić Hitlerowi. Gdy w połowie maja 1940 roku Rzesza Niemiecka uderzyła w Europie Zachodniej, Franco ponownie potwierdził neutralność kraju. Ale 12 czerwca, już po przegranej Francji, Hiszpania przyjęła status strony niewojującej, czyli nie biorącej udziału w wojnie, ale popierającej jedną ze stron. Po czym 2 dni później wojska hiszpańskie zajęły neutralną międzynarodową strefę Tangerów w Maroko, gdzie od lat ścierały się interesy Francji i Hiszpanii.
19 czerwca ambasador hiszpański w Berlinie przedstawił warunki przystąpienia Hiszpanii do wojny po stronie państw osi. W zamian El Caudillo oczekiwał francuskiego Maroka, Gibraltaru, Oranu, posiadłości w Zatoce Gwinejskiej, a także dużego wsparcia militarnego. Były to warunki nie do zaakceptowania przez Hitlera, z czego hiszpański przywódca doskonale zdawał sobie sprawę. 23 października 1940 roku w małej miejscowości Hendaye na granicy francusko-hiszpańskiej doszło do osobistego spotkania Franco z Hitlerem, który przybył na to spotkanie w towarzystwie ministra spraw zagranicznych Rzeszy Joachima von Ribbentropa. Spotkanie rozpoczęło się około godziny 15:30 w salonce pociągu Hitlera Amerika. Według jednego z uczestników delegacji hiszpańskiej, Führer wymienił ogromne korzyści, jakie czerpałaby Hiszpania, przystępując do wojny po stronie państw osi, zaznaczając, że wierzy, iż nadejdzie moment, w którym kraj ten zdeterminuje się do działania. Nie do przyjęcia jest bowiem, by pozostał neutralny w obliczu wydarzeń wojennych i interwencji wojsk Rzeszy w Pirenejach. Franco nie dał się zwieść pustymi obietnicami, grając przez niemal całe spotkanie kartą afrykańską. Często nawiązywał do związków Hiszpanii z Afryką Północną i naciskał na historyczną konieczność odebrania tych ziem. Hitler nie mógł jednak na to przystać, dążąc do zachowania dobrych stosunków z rządem Vichy, który był o wiele ważniejszym sojusznikiem niż Hiszpania generała Franco. Kilka dni później, mający za sobą 7 godzin rozmów z Franco i wyprowadzony przez niego z równowagi Hitler, miał ponoć powiedzieć, że wolałby sobie wyrwać 3 albo 4 zęby, niż odbyć w przyszłości jeszcze jedno takie spotkanie. Dla rzetelności historycznej należy przy tym wspomnieć, że nie bez znaczenia na postawę hiszpańskiej delegacji były zabiegi brytyjskiego wywiadu MI6, który zapłacił doradcom Franco okrągłą sumę 200 milionów funtów za to, by Hiszpania nie dołączyła wówczas do państw osi. Dyskusje o przystąpieniu Hiszpanii do wojny, mimo fiaska bezpośrednich rozmów obu przywódców, trwały jednak dalej. Hitler jeszcze kilkukrotnie starał się wpłynąć na zmianę stanowiska Franco, w tym między innymi kierując do Madrytu admirała Canarisa, który znał osobiście przywódcę hiszpańskiego. Bezskutecznie. Zrezygnował zatem z planu ataku na Gibraltar i skoncentrował się na przygotowaniach do uderzenia na Związek Radziecki, co nastąpiło 22 czerwca 1941 roku. Niecały miesiąc po tym wydarzeniu Francisco Franco płomiennie deklarował wsparcie dla Rzeszy Niemieckiej, mówiąc publicznie: Podjęta krucjata przeciwko komunistycznej dyktaturze zniszczyła za jednym zamachem wymyśloną kampanię przeciwko krajom totalitarnym. Stalin, zbrodniczy dyktator, jest teraz sojusznikiem demokracji. W czasie, gdy niemiecka broń prowadzi bitwę, której Europa i chrześcijaństwo od lat wyczekiwała, w której krew naszej młodzieży dołączy do krwi naszych towarzyszy z osi jako żywy wyraz solidarności, odnówmy naszą wiarę w przeznaczenie naszej ojczyzny.
Nie były to jedynie puste słowa. Kilkanaście dni wcześniej rząd Franco wzywał do formowania oddziału mającego wesprzeć Wehrmacht w walkach z Sowietami. W pierwszym miesiącu zgłosiło się 70 tysięcy ochotników, z których wybrano 18 tysięcy. 13 lipca do Rzeszy wyruszył pierwszy pociąg z ochotnikami należącymi do 250. Hiszpańskiej Dywizji Ochotniczej, zwanej Błękitną Dywizją. Hiszpania daleka była jednak od przyłączenia się do wojny. Czynnikiem decydującym o zachowaniu neutralności Hiszpanii było uzależnienie jej od dostaw z Wielkiej Brytanii i produktów naftowych ze Stanów Zjednoczonych. Szczególnie trudna dla Franco była jesień 1942 roku, kiedy doszło do eskalacji napięcia między Hiszpanią a Rzeszą Niemiecką. Franco był jednak zdeterminowany, by utrzymać swój dotychczasowy kurs i mimo zagrożenia atakiem niemieckim nie ugiął się. 18 listopada 1942 roku zarządził nawet częściową mobilizację, by w razie ataku Hiszpania mogła stawić zbrojny opór. W kolejnych miesiącach, kiedy szala zwycięstwa widocznie już przechylała się na stronę aliantów, dyplomacja hiszpańska prowadziła szeroko zakrojoną kampanię na rzecz pokoju. A 1 października 1943 roku, w trakcie siódmej rocznicy przejęcia władzy, Franco określił, że Hiszpania jest krajem neutralnym, co oznaczało oficjalną rezygnację ze statusu strony niewojującej. Z frontu wschodniego zaczęto wycofywanie Błękitnej Dywizji. Franco, trafnie oceniając sytuację militarną, coraz odważniej parł w stronę nawiązania dobrych stosunków z aliantami. Generał Francisco Franco okazał się dosyć wyrodnym sojusznikiem państw faszystowskich. Nie chcąc angażować wyniszczonej Hiszpanii w walki II wojny światowej, sprytnie lawirował pomiędzy stronami konfliktu. Choć jego poparcie dla państw osi było ewidentne, to jednocześnie trzeba zaznaczyć różnice dzielące Hiszpanię i inne państwa faszystowskie. Takie jak chociażby stosunek do Kościoła czy też Holokaustu, w którym Hiszpania nie brała udziału, a nawet przyjmowała uciekających Żydów. Z całą pewnością zarówno Hitler, jak i Mussolini mieli nieco inne wyobrażenie o ewentualnym rewanżu, wysyłając hiszpańskiemu generałowi tak wydatną pomoc w latach 30. w czasie jego walki o władzę w kraju. Dzięki, że obejrzałeś nasz film. Jeśli Ci się spodobał, będzie nam miło, jak wciśniesz kciuk do góry oraz zasubskrybujesz nasz kanał. Do usłyszenia.